Witam Państwa serdecznie w mojej nowej komentatorskiej serii. Robię, będzie to seria tylko i wyłącznie o charakterze rozrywkowym, więc nie przywiązywałabym za dużej wagi do jej treści. Natomiast jeżeli Państwo lubicie się pośmiać, pożartować, tudzież posłuchać o jakichś ciekawych faktach i wydarzeniach z moim osobistym komentarzem, to serdecznie zapraszam. Głównie polity- będzie to poświęcone oczywiście panu ze zdjęcia, panu mojemu faworytowi Pinokio Morawieckiemu, gdyż wzbudza on moją niesamowitą, e, jakby to powiedzieć, e, ciekawość oraz e, jego polityka naprawdę wywiera na mnie tak ogromne wrażenie, że nie mogę się powstrzymać, żeby tego nie skomentować w żaden sposób, a najlepiej zrobić to jak najbardziej publicznie i żeby jak najwięcej osób mogło ów komentarz usłyszeć. I otóż teraz robię taki mały disclaimer. Nie robię tego dla pieniędzy, robię to zupełnie charytatywnie dla przyjemności po prostu, gdyż no, nie lubię pana Morawieckiego do tego stopnia, że jak mu uprzykrzę życie chociaż trochę, to będzie to dla mnie nagrodą samą w sobie. <laughs> Więc jeżeli Państwo e, jesteście zainteresowani, to ja oczywiście serdecznie zapraszam. E, Będę starała się dodawać wideo w miarę tak, no raz w tygodniu, może dwa razy w tygodniu, jak się uda, bo mam tam swoje różne rzeczy, które robię po, po, poza tym, więc no nie mam tak czasu właśnie, żeby tworzyć jakieś tam mega skomplikowane wideo. Kiedyś tam w zamierzchłych czasach w przeszłości próbowałam już robić takie rzeczy, natomiast no szybko się zniechęciłam, bo te profesjonalne wideo, wiecie, trzeba obrabiać i tak dalej, tego jest godzinę czasu się traci, a wideo wychodzi z tego, nie wiem, raptem dwie, trzy minuty i to uważam to za po prostu stratę czasu. Jeżeli to nie przynosi przyjemności komuś, to w zasadzie uważam, że nie powinien tego robić, bo dlaczego? <laughs> No, dlaczego? Dlaczego się męczyć, ludzie? Trzeba sobie życie ułatwiać. Więc ja robię to dla przyjemności, także zapraszam i zaraz chwilę. I no właśnie, tutaj mój brak y, doświadczenia się pokazał. <laughs> Oczywiście. Natomiast y, tak, zapraszam do subskrypcji, lajkowania oraz do y, dzielenia się tym wideem ze swoimi znajomymi, z rodziną, czy nie wiem, z kim tam chcecie w ogóle. E, oczywiście jest, bardzo mile są widziane również komentarze.
I to chyba wszystko. Także zapraszam na kolejny odcinek. Tymczasem ja uciekam i do zobaczenia. Pa!